Każdego roku miliardy ton ziemskiej gleby odwracane są na drugą stronę, by cud narodzin zaczął się jeszcze raz. Ale wiedza ojców przestaje wystarczać. Świat gęstnieje i hektary muszą rodzić wciąż więcej. Unikalny instytut, Amerykańskie Narodowe Laboratorium Maszyn Rolniczych w stanie Alabama. Dziewięć wielkich poligonów z preparowaną glebą. Aby na miejscu można było sprawdzić przydatność konkretnej maszyny do konkretnego zadania. Świat nie chce być jednolity, a ziemia musi rodzić wszędzie. Inaczej konstruuje się pługi dla gleb skalistego pogórza, inaczej dla terenów podmokłych. A tu można sprawdzić wszystko, skoncentrować siły i środki. W ten sposób najszybciej rodzi się nowe. W testowych przejazdach równie łatwo sprawdzić można części maszyn, jak całe wyjeżdżające na pola zespoły, pomierzyć efektywność, straty energii, opory, by potem na polu można było mieć już pewność. Najstarszy ludzki zawód czeka na nowości, bo ziemi pod uprawy jest coraz mniej, a ludzi coraz więcej. I zawartość garnków coraz bardziej zależy od technologii. Narasta potrzeba nowego, a pomysły przecież leżą na ziemi. Krajobraz po bitwie. Stara, łykowata trawa i bezsensowne chwasty. To jeszcze łąka, ale już nie pastwisko. Już czas. Czas na orkę i powtórny zasiew. Tyleż proste, co rozrzutne.
Produkcję solidnego kawałka wartościowej ziemi przez rok trzeba wyłączyć z krowiego jadłospisu. Przeżuwacze są cierpliwe, ludzie mniej. Przecież lepiej, gdy lepiej jest nie za rok, ale od razu. Potrzeba tylko wiary, że traktor i krowa mogą współistnieć. Niezwykła maszyna nacina w pastwisku sieć wąskich kanalików. To jamki dla siewnego ziarna, a także sekret nowej metody zasiewu. Sposób na uchronienie ziaren zarówno przed zwierzętami, jak też dominacją zasiedziałego zielska. Mówimy siew, a naprawdę maszyna wykonuje skomplikowaną agrotechniczną procedurę. Najpierw załatwia się konkurencję. Wąski pas ziemi zwilża substancja hamująca wzrost roślin. Wirujące ostrze nacina centymetrowej szerokości kanalik. Miniaturowy pług przegarnia warstewkę gleby. I wreszcie finał. Porcja ziaren i porcja płynnego nawozu. Wprost do rowka. By chemia służyła tylko młodzieży, a przy okazji, by nie dostała się na języki. I to już właściwie wszystko. Teraz można już dać popracować przyrodzie. Nowe rośnie. Czterokrotnie taniej niż przygotowanie nowego pastwiska. Ten sposób zasiewu został opracowany i wypróbowany w Wielkiej Brytanii. Liczy się jednak nie adres, lecz idea. Czas leci. W miarę zamierania starej trawy i zielska startują w życie nowe plony. Koniczyna, wartościowy dodatek do krowy, krowiej diety. Kiełki spokojnie wzrastają na dnie szczelin, bez obawy, że gruboskórne zwierzęta uczynią im szkodę. Krowa też może być spokojna o zdrowie. Kanały są zbyt wąskie, by można się było o nie potknąć. Wszyscy są zdrowi i cali, i w brzuchu nie burczy, jak w bajce.
Miał gdzieś tu być, ale jak zwykle, jak przychodzi do poważnych dyskusji, to go nie ma.
Jest, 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 pilnuje.
No, tym razem to już troszeczkę cyrku, ale miała być poważna dyskusja, a co to jest?
Zaraz, zaraz, to ty nie odróżniasz cyrku od ironii?
To był tylko przykład działań technologicznych, do jakich jest zdolna ta nasza kochana cywilizacja, w tym akurat zabiegu agrotechnicznym. Widzisz, my tak co roku staramy się na wiosnę jeden z programów poświęcić temu, co nowe w produkcji żywności, produkcji roślinnej. I szukając tematu, raptem znalazłem się w sytuacji, w której zauważyłem, że jesteśmy wszędzie dobrzy, znakomicie obrabiamy ziemię, znakomicie zbieramy plony, umiemy sobie z nimi nawet potem poradzić, ale jedna taka faza tego, co dzieje się na polach, no praktycznie pozostała na poziomie starożytnych. To znaczy akurat ten moment, w którym dostarczamy glebie ziarno.
Ja bym powiedział, że to jest y, pogląd człowieka, który y, szuka problemu tam, gdzie go nie ma, prawda?
Tak?
Bo to nie, nie jest y, sprawa, powiedziałbym, konstrukcji urządzeń do siewu, bo to jest doskonale opanowane. Rzecz polega wyłącznie na ilości i jakości. Można powiedzieć, że jest to problem ilościowy. To znaczy chodzi o to, żeby w stosunkowo krótkim okresie czasu, który dyktuje biologia, dostarczyć ziemi dużej ilości właściwych nasion. I tyle.
A czy ty, a czy ty zdajesz sobie sprawę, że według ostatnich raportów Światowej Organizacji do Spraw Wyżywienia i Rolnictwa w tym roku pod uprawami będzie no, prawie pięć procent mniej gleby niż w ubiegłym, a trzeba dostarczyć żywności tyle samo?
Owszem, czytałem te same statystyki, ale czy z nich wynika, że nie potrafimy tego zrobić? Odwrotnie. Wynika tylko jeden bardzo właśnie ważny wniosek. Rzecz, postęp w rolnictwie dokonuje się nie tyle może w konstrukcji nowych maszyn, co jednak w działaniach biologicznych, to znaczy w takiej selekcji ziaren, w dostarczaniu takich, które są bardzo do siebie biologicznie czy genetycznie zbliżone, które dają identycznej jakości rośliny i które w krótkim okresie czasu możemy wysiać, zapewnić im właściwą ochronę przed szkodnikami oraz właściwe nawożenie, czyli pokarm. I to jest skala problemu. Nie straszyć, mój drogi, bo tu nie strachów nam potrzeba, a robić to, co do nas należy, szybciej i lepiej.
Pochodzi z Azji, ale zaczęto go uprawiać dość niedawno, jakieś dwa tysiące lat temu. Przedtem traktowano go jako chwast wśród łanów pszenicy czy jęczmienia. Po łacinie avena, czyli owies. Istnieje siedem gatunków, ale uprawia się cztery. Z pozostałych trzech dwa można tolerować, ale jeden jest groźnym przestępcą. Listów gończych nie trzeba. Działa jawnie, rośnie szybko, żarłocznie, lepiej i szybciej niż zboża przyswaja pokarmowe składniki gleby. Oczywiście kosztem sąsiadów, a więc kosztem plonów, które potrafi zmniejszyć nawet o połowę. Nazywa się go owsem głuchym, choć bliższa prawdy byłaby nazwa zagłuszający. Sensowne działanie może nastąpić tylko podczas selekcji nasion, bo nie wzejdzie to, czego się nie posieje. Można oczywiście i tak, ale nie wtedy, gdy oczyścić trzeba setki ton.
Głównym powodem niepowodzeń są perfidne wąsy. I właśnie wąsy stały się jego zgubą. Włochaci, jak wiadomo, lgną do siebie łatwiej. A to już słabość, którą trzeba było tylko wykorzystać. Zwykły transporter z taśmą podobną do pluszu, poprzeczna szczotka i ruch przeciw strumieniowi ziarna. I gra muzyka, a wąsy trzymają. Cel był jasny, nie więcej niż jedno obce ziarno na kilogram. I ten cel został osiągnięty, bo pośród ogolonych Włochaty nie ma żadnych szans.
No i proszę, czyściutkie, suche, jednorodne, bez obcych nasion, bez głuchego owsa, wszystko w porządku. Metoda selekcji pozwoliła właśnie przygotować materiał siewny tak, żeby było w gruncie rzeczy obojętne, czy maszyna będzie trochę lepsza, czy trochę gorsza. Sama biologia załatwia sprawę.
No i co? I myślisz, że to jest rzeczywiście koniec problemu, tak? To teraz co? Masz tego ile? Tak, gdzieś dwieście pięćdziesiąt kilogramów na hektar, tak?
No powiedzmy.
Co wiosnę albo tuż przed zimą wysiewa się. No dobra, wysiewa się, tak? <clears throat> Mechanicznie oczywiście, bo w dużych ilościach.
No jasne, bo jak inaczej zdążyć?
Robisz to mniej więcej tak. Yy, grupujesz, no masz jakiś taki zbiorniczek, prawda, prowadnicę i siejesz z dużą szybkością. Tak? I no dobra, i teraz jakie są skutki? Tu tego zobacz, upadło ogromne, ogromna ilość. Będą nawzajem przeszkadzać sobie oczywiście w, we wzroście. Tu jest łysina i ten fragment ziemi jest zupełnie niewykorzystany. Takich łysin przecież na tych hektarach jest zdecydowanie więcej. A poza tym, czy jesteś przekonany na przykład, że akurat to ziarenko, prawda, że ono jest takie, takie jak trzeba, że, że wyrośnie, że na skutek tego, że było przechowywane, transportowane, obracane wielokroć, rzucane, gniecione, mielone i tak dalej, i tak dalej, tu w środku pod tą łupiną zachowało się jeszcze to, co żywe i że to w ogóle ma szansę na wzrost.
No więc słuchaj, akurat y, co do tego eksponatu, który pokazałeś, nie jestem może przekonany, ale są oczywiście metody, które pozwalają badać y, siłę, nazwijmy to, kiełkowania ziaren i w sposób bardzo precyzyjny określić, czy z tej porcji, partii ziaren, która jest przygotowana do siewu, będzie coś, czy nie. Otóż są to metody, nazwijmy to, biochemiczne, które doskonale potrafią określić przydatność ziarna, ale oczywiście nie wtedy, kiedy ono jest w glebie. To się robi na zupełnie innym etapie, dużo, dużo wcześniej i wtedy zamiast zapowiedzi dobrych zbiorów mamy po prostu pewność.
Piękny plon. Jedni powiedzą, miał szczęście, drudzy wiedział, co robić. Dlaczego niektórym ziarnom brak siły do przekształcenia się w roślinę? Może szkodzi im mechaniczna uprawa i brutalne uderzenia o ścianki siewnika? Ale przecież nikt o zdrowych zmysłach nie zrezygnuje z maszyn. Natura musi więc przystosować się do potrzeb człowieka. Wiadomo, że zanim ukażą się kiełki, pod cienkim naskórkiem muszą toczyć się przez kilka dni procesy życiowe, zanim pokarmu dostarczy słońce i gleba. Od siły tych procesów zależy przyszłe życie rośliny. Prosty test pozwala ocenić siłę ziaren. Po namoczeniu bada się zdolność przewodzenia prądu. Strzałka poza skalą – złe nasiona. Inna próbka ze zbiorów ubiegłorocznych. Badacze sądzą, że mechaniczne uszkodzenie nasion osłabia ich siłę kiełkowania. Próbkę podzielono na dwie części, o słabej i dobrej przewodności prądu. Każdą zalano zabarwioną na niebiesko cieczą. Dla ziaren jest obojętna. Dwadzieścia cztery godziny później barwnik ujawnia to, czego nikt nie oczekiwał. W dobrze przewodzącym prąd groszku ukazały się pęknięcia łupiny, linie, którymi uciekało z ziarna życie. By sprawdzić ich wpływ na miąższ, usunięto całkowicie skorupkę. Tym razem zalano próbki różowym płynem, który zabarwi na czerwono zdrowe tkanki nasion. Podobnie potraktowano popękany groszek. Następnego dnia różnice wyraźnie widoczne. Ziarna, które przyjęły barwnik, są zdrowe i silne. Ale innym, tym, które popękały podczas sortowania, nic już nie pomoże. Białe obszary to martwe tkanki. Życie ciekło z nich poprzez szczeliny skorupy. Kiedy zbadano uszkodzone ziarna, okazało się, że wydzielają one dodatnie jony. Przewodnictwo wody zmienia się stosownie do ilości martwych ziaren w próbce. Im większa przewodność, tym gorzej. I to wszystko prosty elektryczny test.
Ale subtelności procesu wzrostu wciąż okrywa mgła tajemnicy. Prąd już nie wystarcza, dlatego w rękach badaczy znalazło się od niedawna światło lasera. Jeśli rośliny zareagują na promienie słońca, powinny reagować i na ten wąski promień. Ale na czym ta reakcja ma polegać? Badania prowadzono trochę na oślep, bo trudno było określić ich cel, ale jeden z eksperymentów przyniósł nieoczekiwane wyniki. Naukowcy z Instytutu Biofizyki Akademii Nauk Z S R R naświetlili promieniem lasera ziarna roślin uprawnych. Efekt okazał się szokujący. Rośliny wyrosłe z naświetlonych ziaren rozwijały się zdecydowanie szybciej. Owoce ich były większe, zawartość cukrów i węglowodanów wyższa o trzydzieści procent. Rezultaty eksperymentu nie budzą żadnych wątpliwości. Nie znamy tylko odpowiedzi na pytanie, dlaczego? Ale czy dla głodnego człowieka jest to tak istotne?
Zupełnie jest to nieistotne w takich krajach, gdzie ludzie umierają z głodu, ale równocześnie mogłoby to wyglądać na taki, powiedzmy, egzotyczny eksperyment, a tymczasem okazało się, że mimo iż odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób to działa, nie znamy, na przykład w Bułgarii skonstruowano już urządzenia laserowe do naświetlania ziaren. Są one może jeszcze nie w powszechnym, ale w każdym razie w przemysłowym użytku na polach.
No, w tym roku mają być użyte. W tym roku mają...
Tak.
Ja myślę, że tam idzie o podgrzewanie, lekkie, ale nie jest... Naukowcy też nie wiedzą.
No, jak docent tak myśli, to pewnie tak jest, ale to jest zresztą fascynująca sprawa, że pod koniec dwudziestego wieku potrafimy ocenić skutki, wiemy, czym je wywołujemy, a nie znamy mechanizmu, dlaczego te plony rosną po naświetlaniu promieniem lasera. Ale to jest pewien, pewien znak czasów nauki również, można tak powiedzieć.
No a co, a reszta to jest spokój, tak? A reszta nie ma sprawy.
A reszta to maszyny.
Tak? I już nawet bez pigułek można spać cały, całą noc bez żadnych problemów. Słuchaj, najlepiej jest tak sobie wziąć i przyjąć, że wszystko jest załatwione, a tymczasem, a tymczasem, widzisz, nawet jeśli popatrzeć na to rolnictwo najbardziej miniaturowe, na to, które dzieje się na działkach i pod szkłem czy pod foliami, tam gdzie jak gdyby największa precyzja zabiegu jest dokonywana, nawet tam widać, że już pewnych można się spodziewać nowości. To jest taki siewnik ogrodniczy, przy czym to nie służy oczywiście do wysiewu zbóż, tylko odrobinę większych ziarenek. Chciałem tutaj pokazać mechanizm. Tu sypie się, tu wpadają, tu lecą i tu zabierane są przez takie malutkie mm, łapki. Ziarnko po ziarnku. Oczywiście ziarna duże, to znaczy ziarno grochu albo powiedzmy buraków. No, w ten sposób można precyzyjnie na grządce podczas ruchu tego W dokładnie określonej odległości ziarnko po ziarnku umieścić w ziemi. I to jest przykład tego, że coś zaczyna się w tej sprawie dziać, że zaczyna się w tym wszystkim robić precyzja. I ja ci powiem, że jeśli patrzeć na całe rolnictwo, na mechanizację, na nowe maszyny, które tam się pojawiają, podejrzewam, że w najbliższym czasie, jeśli naprawdę dokona się tam coś przełomowego, to będzie to właśnie moment siewu. A na razie? Na razie to my, mój drogi, umiemy tylko straszyć.
A proszę bardzo.
Aby zebrać, trzeba zasiać. Żadna filozofia, prawda? Zamiast upaść dokładnie pod siewnikiem, toczy się w zupełnie przypadkowym kierunku. Zbyt mała odległość między sąsiednimi ziarnami to zahamowanie wzrostu roślin. Za duży odstęp to marnowanie powierzchni uprawnej. Łysiny. Tylko dlatego, że ziarenka nie upadają tam, gdzie im się każe. Na niesubordynację metod jest kilka. Tu konstruktorzy użyli chytrego wybiegu. Istotą precyzyjnego siewnika jest para kół podająca ziarno ze zbiornika. Górne, jak dotychczas, pobiera pojedyncze ziarna. Nowością jest dolne. W drodze z pierwszego koła na drugie ziarno zostaje dwudziestokrotnie przyspieszone i dlatego wyrzucane jest z siewnika wstecz z szybkością, z jaką umyka pod maszyną ziemia, i dlatego po upadku siedzi spokojnie. Na laboratoryjnej grządce widać to wyraźnie. W praktyce uzyskuje się możliwość precyzyjnego rozmieszczenia ziarna w ziemi nawet przy siewie z dwukrotnie większą niż tradycyjna szybkością. Czas próby. Po badawczym pulku przesuwają się mini pługi, mini brony, mini siewniki, mini rolnictwo. Ale właśnie ono załatwia sprawy wielkie. Czasem jednak prosty pomysł nie wystarcza. Na opornych można użyć argumentów ostatecznych. Te dwie z pozoru odległe czynności mają wiele wspólnego. Ładowanie komory nabojowej, zamknięcie zamka. Tylko ładunek prochowy zastąpiony zostaje sprężonym powietrzem. Nasuwa się jednak wątpliwość, czy delikatne nasiona trawy wytrzymają tak brutalną i drastyczną próbę?
Strzał woskową świecą w dwucentymetrową deskę. Szybkość tysiąc pięćset kilometrów na godzinę. Rezultat dziura w desce i nietknięta świeca. Zagadka. Ostre strzelanie w warunkach polowych. Nasiona trawy wnikają w ziemię z szybkością ponaddźwiękową, prawie na trzy centymetry. Otwory, jakie przy tym powstają, są znacznie większe od nasion. I w tym tkwi cała tajemnica. Gdy nasiona przekraczają szybkość dźwięku, powstaje przed nimi powietrzna fala uderzeniowa. Wybija otwór w ziemi, a zarazem stanowi pancerz chroniący żywe pociski przed zniszczeniem. Na razie jest to doskonała metoda uzupełniania podniszczonych boisk, ale równocześnie ziarno zupełnie nowej idei. Nowe idee. Sianie to męska rzecz, choć areał upraw nie jest tu imponujący. Imponująca jest metoda. Zamiast torebki kupionej w sklepie nasiennym, plastikowy woreczek wypełniony dziwną substancją. Trzeba tylko równomiernie wycisnąć zawartość na grządka. Wielkie idee w małej skali wyglądają niepozornie. Najtrudniejszy okres w życiu rośliny. Od chwili siewu do momentu kiełkowania i pojawienia się nad ziemią części zielonych. Do tej pory roślina jest niemal tak bezbronna jak samotne niemowlę. Chyba że rolę niańki spełni laboratorium. Tu w bezpiecznych warunkach można precyzyjnie doprowadzić ogromne ilości nasion do krawędzi kiełkowania. Gdyby umieścić je natychmiast w naturalnym inkubatorze, czyli w ziemi, plony byłyby doskonałe. Tylko jak to zrobić, skoro obiekty są tak delikatne? Brutalne, mechaniczne sianie nie wchodzi w ogóle w grę. Rozwiązanie podpowiedziały żaby. Ta dziwna galareta jest imitacją żabiego skrzeku. Idealna poduszka ochronna przeciw wszelkim wstrząsom i uszkodzeniom mechanicznym. Poduszka tak doskonała, że zawieszone w niej nasiona można pompować w ziemię pod bardzo dużym ciśnieniem. Siew, a właściwie pompowanie może odbywać się nawet wówczas, gdy jest mokro, w warunkach idealnych dla rozwoju rośliny. Konwencjonalne siewniki nie znoszą takiej pogody, musi być sucho, bo zapychają się wilgotną glebą. Pompowanie kiełkujących nasion skróciło okres wegetacji prawie o dwa tygodnie. Zmalało niebezpieczeństwo ataku chwastów i chorób. A galaretowaty skrzek można od razu wzbogacić w pestycydy i hormony wzrostu. Czyżby przyszłość na polu miała bulgotać hydrauliką? Może, a może odrodzi się tu rewolucyjna metoda pana Forda?
To też eksperyment w skali działki, ale od tego się przecież zaczyna. Przezroczysta taśma z ziarenkami. Cała geometria grządki jest tu już narzucona. Odstępy nasion i grządek dokładnie odwzorowują wiedzę o wzroście rośliny. Tylko rozwinąć, przysypać ziemią i podlać. Sama taśma też jest niezwykła. W miarę rozwoju rośliny ulega biodegradacji, rozpuszcza się, znika. Skala półtechniczna. Siew selerów w eksperymentalnej szklarni. trzydzieści dwie grządki na raz. Maszyna pokrywa taśmę z nasionami akuratną warstwą gleby i podlewa wodą z dodatkami. Już po tygodniu widać skutki. Teraz inna maszyna zbierze sadzonki, przewiezie na pole i tam dokona się druga faza siewu. Już nie ziaren, lecz młodziutkich, zdrowych roślin. Na razie selery, na razie eksperyment. Można to wszystko traktować z przymrużeniem oka, tylko jako ciekawostki. Ale to są sugestie rolniczego jutra, bo nikt się nie drapie, jeśli go nie swędzi.